Siemanello, emanello wszystkim! Dzisiaj zagramy sobie w Gunmastera, żeby było coś inaczej. Tak jest, po polsku nazywa się to zabawa bronią, a więc przejdźmy do działania. Mamy już jednego, jak widzicie, jest G, jest fajnie, teraz trzeba znaleźć następnych, bo inaczej to padnę bęk i dupa będzie, tak jest. Mamy drugiego, ale oczywiście musiał nam jakiś cygan go zapieprzyć i nie zdążyłem go ubić, aby wyjść z tego pieprzonego M dziewięć, ale udało mi się zrobić to ze swoimi siłami, tylko jak widzieliście M dziewięć już jest poza nami i biegniemy sobie z G siedemnaście C z laserkiem i z tłumikiem, tak. Nie wiem czemu, ale same... A! No w końcu, już myślałem, że go nie ubiję z tego no-scope'a. Nie wiem czemu, ale same pistolety to są na razie. Mam nadzieję, że to się zaraz zmieni, żeby będą jakieś może fajne, lepsze bronie, z których naprawdę da się postrzelać, a nie te jakieś piździawki, pukawki. Dokładnie, bo z tym to jest lipa Elo trzy dwa zero. No chodź tu, no ty pało, what the fuck, jakim cudem, a za mną był. No dobra, okej. Okay. Powiem, że i tak nie jesteśmy na pierwszej pozycji, więc jest lipa. Nie wiem, czy uda mi się wygrać ten mecz, mam nadzieję taką, ale zobaczymy, bo to jeszcze nie jest pewne. Będę się starał, jak widzicie, destrukcja na tej mapie Ziba Tower jest. Trzeba zawsze sobie sprawdzić, to tak pięknie wygląda, bo po prostu się odzwyczaiłem od B F-a, grałem dużo ostatnio w Call of Duty. No i brakuje mi jednak tej destrukcji jak w B F-ie, no i tej grafy, tych dźwięków, to jest po prostu coś pięknego. Ale nie teraz o tym mowa, po prostu szukamy dalej, ale coś nie możemy nikogo znaleźć, aby ubić, aby wyjść z tego pieprzonego G siedemnaście C. Jak widać, ktoś z nami wygrywa na razie. Jesteśmy na trzeciej pozycji, tam ładnie koleś ucieka od wszystkich nas, ale, ale nic jeszcze nie jest stracone, możemy zawsze nadrobić, on może spieprzyć jeden strzał, bang, leży, następny, zdążyłem go ubić, yeah, fuck yeah. No i dzięki, stary, miałeś mnie osłaniać, co ty sobie myślisz, ziom? Kurde. Aż mnie zatkało. Jak ja to zlamiłem, no ale w sumie mało H P miałem, to mało też mogłem zrobić. Nieważne, nieważne, mamy teraz M jeden dziewięć jeden jeden chyba, jeżeli się nie mylę. Jak się mylę, to mnie poprawcie. Dobra, mamy typa, czyli już nie mamy M jeden dziewięć dziewięć jeden z supresorem, mamy teraz snajperkę S W D i jeb, padliśmy. Zajebiście. Chwila ciszy. A teraz poproszę was o chwilę ciszy, właśnie zginąłem po raz któryś tam. Dobra, dziękuję. Jak już umarłem, to umarłem, na chuj drążyć temat. <laughs> I dobra, lecimy dalej, nikogo nie ma. Spróbuję tutaj na górze się trochę przykampić, ale wiecie, że nie lubię kampić, więc biegnę dalej, bo po co będę kampić, jak nie lubię kampić, mnie to nudzi. Mi się zdawało, że tam ktoś jest, ale nie, nie ma.
Dobra, nieważne. Leci. O, dzień dobry panu. S W D smakowało? Smakowało. Dobrze jest, lecimy tutaj. O! O, ciebie się tego... Ciebie się tego? What the fuck? Ciebie się tutaj nie spodziewałem. Następny jeszcze z John... Jest! Ubiłem tutaj trzech w tym miejscu. To był udany... Uda, udana miejscowa, że tak powiem. Udało nam się trzech ubić. Mamy następną snajperkę. Teraz co? Same snajperki będą? Dopiero co z tych pierdzielonych półautomatycznych pistolecików wyszedłem. I teraz, kurde, jeszcze do tego snajperki. No nie. Mam nadzieję, że będą jeszcze jakieś automatyczne bronie. What? A, myślałem, że to przeciwnik, ale nie. What the fuck? W którego strzelać? Aaaa, fuck! Aaaa! What the fuck just happened, man? Dobra, nieważne, padliśmy, nie wiedziałem, w którego strzelać. To takie sytuacje są naprawdę najcięższe, bo po prostu nie wiemy, w którego zacząć strzelać, tak aby ten drugi czy ten trzeci nas nie ubił. No i to jest za mało czasu na takie coś i w-, przeważnie w takich sytuacjach w F P S-ach się ginie. Chyba że ma się refleks szachisty, to wtedy nie. Ale ja takiego jed-, niestety nie posiadam. Tam są jakieś czaszeczki, więc musi być tam jakiś terminator z ich drużyny. O! Chodź tu. Chodź tu! No, mam cię. Sykysy. Teraz mamy M K jedenaście mod, z tego co widzę. Tak, dokładnie. Z tego co widzę i tak jest. Bo jak ja tak mówię, to tak jest. Hehehe, heszk. No kurwa, życie! Jak ja go nie zabiłem. Aha, mam ostatnio nową myszkę, w ogóle zapomniałem wam powiedzieć. I tak, o, mamy baniuszkę histeria kropka P L leży. A to on cały czas prowadzi. Może go jeszcze dogonimy. Wow, a ty co się bawisz? Jestem samolotem, jestem zajebisty. Jak to było? Jestem zajebisty czosnek. Yy, kurde. Zapomniałem. No ale dobra, nieważne. Pewnie kojarzycie Czosnka, jestem zajebisty. Jak nie, to sprawdźcie jego utwór. Jest przesoczysty. Po prostu polecam. Rap na poziomie i tak dalej. Yo. <laughs> Sprawdź to. Kurde, ktoś tu do mnie strzela. A jaka bania! Uuu, widzieliście to? Headshot z quickscope'a to było... No what the fuck, przecież strzelałem w ciebie, deklu. Bang, co to było? Znowu histeria prowadzi, ale jesteśmy na tym samym miejscu, także... Jak... Tak jak... Bleh! Jezu, jak mi się ten język pląca. Tak jak widzicie, um, dogoniłem go, ale już mi znowu uciekł. No co za frajer. Chodź tu! No what the fuck? Jeszcze mnie skosił, czyli mnie cofnął o jedną broń. Co za pałąk. Niedorobiony żul. Yo. Ej, bang. Co ja teraz mam? Dalej mam M dwadzieścia siedem, bo mnie cofnął. Po kij się pytam. Jak wiem.
Gdzie oni są, te pałulongi? Niedorbiącze, yo. Jakbyście chcieli oczywiście więcej B F-a ostatnio... Ostatnio, what the fuck. Chcielibyście więcej B F-a zobaczyć na moim kanale niż Call of Duty, to oczywiście piszcie w komentarzach. W ogóle piszcie w komentarzach, bo tak pusto i czuję się, jakbym te filmy robił dla nikogo. Lajki są, a komentarze zero. A tak jak mogę się z wami komunikować, to jest od razu wiadomo lepiej. I mam do tego motywację do robienia kolejnych filmów. A tak to jest lipa, bo czuję się, jakbym robił te filmy, nie wiem, dla, dla, dla internetów. Bez sensu to było. Ale żem teraz dojebał, jak Hanka w kartony. Bang. Dobra. Lecimy dalej szukać. No co jest, kurde, nie mogłem przejść przez to. Gunwo. U. Dzień dobry. No what the fuck, jak cię nie zabiłem? Chodź tu. No. Histeria P L Timid. O nie, fuck, teraz mamy M czterdzieści A pięć. Jest to już, ona strzela pojedynczo, więc będzie trochę ciężej. Dzięki, stary, uratowałeś mi dupsko, bang. Headshot! It's in a game! E A Sports! A nie, to nie ta gra, sorry, yo. <laughs> Dobra. Lewo. O, widziałem cię, knypuś, chodź tu. Gdzie ty poszedłeś? Stary, ej, nie uciekaj tak, no co ty, ja ci nic nie chcę zrobić, stary. What the f... O, już myślałem, że go nie trafię, nie? Dobra, S W dziewięć osiem, szybko wyszliśmy z tej M czterdzieści, spodziewałem się dłuższego męczeningu, ale nie. What the fuck, mam zeza jak baba z wesela. Nie. Tak? Dobrze? Nie, jak to się mówiło? Masz zeza jak baba z wesela. To nie, w ogóle się nie rymuje, jaka to lipa jest. Nie, to jakoś inaczej było. Ale kij go wie, nieważne. Mamy J N G, mamy J N G, nie, nie mamy J N G, ten Han coś tam ma J N G. I to mnie wkurza, bo nie jestem pierwszy, kurde, ja bym chciał bardzo to wygrać, jeszcze na materiale by było świetnie, przez oczywiście. A tak to jest na razie lipa. Coś tu we mnie napiera, nawet nie wiem skąd, kurde. Gdzie oni są? A i wszystko wiadomo. No już nie mogłem tu nic zrobić, niestety. Jak yy, po prostu nie traficie kogoś pierwszym strzałem, snajperką, która strzela pojedynczo, to praktycznie jest już lipa, ale mam cię, sięgnąłem, Makuaszusza. Co ja chciałem powiedzieć? <laughs> Dobra, dobra. Oczywiście się to wytnie. O, dzień dobry panu. Trzeba się czasami patrzeć do tyłu, bo może być ktoś taki bardzo zły jak ja. I cię właśnie ubić tak, w dupę, w dupo plecy, że tak powiem. Z przodu plecy, z tyłu plecy. Życie dechy, yo. Dobra. Prawo czysto. Za mną chyba? Nie. Słyszałem kroki jakieś i coś mnie strzeliło, ale nie wiem skąd. Tam? Nie. Dobra, wyglądniemy sobie tu, tutaj, o. I jest... What the fuck, jest klient, ale go nie trafiłem. Gdzie on jest? Ale go poprawiłem. Dobra. Mamy ubitego już jednego z J N G dziewięćdziesiąt i jeszcze jeden i wejdziemy ze J N G. Nie, ja nie lubię takich bliskich spotkań, stary, ale zabiłem! Ale oczywiście drugi kulfons mnie zabił. What the fuck? Yeah. Dobra.
Leci wszy dalej, skaczemy sobie jak króliczek Bugs. A nie, Bugs nie skakał, co tak skakało? Jakiś tam królik, nieważne. Ba o, fuck, dwóch, nie, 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 nie. No przecież go trafiłem, no what the... trzynaście H P ci zostawiłem? Really, mate? Really, mate? Seriously? What the fuck is happening, bruh? You get me. U, nie lubię tej muzyczki. E, ona zawsze mi przypomina to, że przegrywam. I to mnie nie cieszy. Dobra, mamy jednego. Dostał prościutko między dwa pośladeczki wysportowane, bo biega dużo kilo. What the fuck? Z M dziewięćdziesiąt osiem B dostałem hit markera. You mad, bruh. <laughs> Nie, ale zlamiłem. Dobra. Koleś już ma nóż. Fuck. Już po mnie. Chyba mi się już nie uda wygrać, sorry. Ale może koleś stać z nożem i na przykład, albo nie wiem, dostać laga i go wywali z serwera. Bądźmy takiej nadziei. O, mamy kuszę już, dobra. Jeszcze tylko dwóch i będziemy mieć też nożyk. Chodź tu. A, zabiłeś mi go, pao! A ty kamperze, ty, ty w tropikach tam się chowasz, tak? Tak? Taki kozak? Zobaczymy, zaraz się walnę z kuszy, będzie bęk, tak o właśnie. Katarzynę zabiłem, lol! Katarzyna kropka P L. Sorry, Kasia. Nie chciałem, nie znam cię, ale mówmy sobie po imieniu, czyli W S G. <laughs> Nie, o, chodź tu. Nie! Jak ja go nie trafiłem, jaki ząg! Jeszcze mi go zabili oczywiście, no ja to mam pecha. Ty, a gdzie się pole, podział ten koleś z nożem? Wywaliło go z serwera, czy o co chodzi? Teraz ja jestem pierwszy, tak jest, proszę państwa, może jeszcze, ja, może jeszcze uda nam się w to wygrać, chociaż jest to niewiadome, ale mamy kuszę, został nam jeden kill i mamy nożyk i wtedy będzie bang i win! Ale na razie tego nie ma, więc po co się podniecać? Mamy, mamy, tak jest nożyk i słuchajcie, widziałem tam jeszcze kolesia, czy się uda go zabić? Biegniemy za nim, gdzie on jest? Tutaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, króliczku, tak, zatrzymaj się przy nim, jeb! Dawaj, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, wiesz, że cię kocham, bang! Wygraliśmy, proszę państwa, mistrz broni yy, no, przy wykonaniu W S G siedem. Także jak wam się podobało, proszę zostawić tą łapkę w górę, czy też komentarz i zasubskrybujcie, jak sobie chcecie zobaczyć tego więcej. Także yo, siemano, do następnego odcineczka. Bang!